Dzisiaj jest ładna pogoda. O, proszę bardzo. Wreszcie pada, ciepło. To co robimy? Łapiemy rowery i jedziemy na wycieczkę. Rower Helson cały czas czeka. Tam, o. W tej oto budce czeka, aż Helson przyjedzie i na niego wsiądzie. A na razie jedziemy. Rok temu we wsi tutaj na skrzyżowaniu otworzono plac zabaw dla dzieci. Są różne dziwne urządzenia. Stoliki do gry w warcaby, nawet jakieś kamienie widać, chyba można tam grać w warcaby. O, a tam dalej to chyba są, podejrzewam, huśtawki, na których dzieci się bawią. Podobnież też otworzono jakąś siłownię. Jest tu jakaś siłownia?
Jest.
A gdzie?
Tam daleko widzisz. Przecież pokazywałeś przed chwilą.
Tak? To jest dla dzieci?
Tak.
To jest siłownia taka dla dzieci?
Dla dorosłych.
Co?
Dla dorosłych.
Dla dorosłych tam jest siłownia? A dzieci tylko są. To ja. Proszę bardzo.
Możesz poćwiczyć, będziesz dorosły.
Ojej. Dobra, w każdym razie jest plac zabaw dla dzieci. Dzieci się tutaj mogą bawić, a dorośli siedzieć przy stolikach i grać w warcaby. Otwiera się przed nami szeroka i daleka perspektywa zachęcająca leśnymi woniami i trawką, która już wyrosła, i słonkiem. I znowu są, tak jak i w zeszłym roku i wiele lat temu, piękne, pierzaste chmurki. No po prostu normalnie idylla. I dlatego przebywamy na wsi, żeby po prostu z tych wszystkich przyjemności korzystać pełną piersią. Po drodze spotykamy interesującą kawalerzystkę na wielkim koniu, a obok nich jeszcze jakaś asysta. Kawalerzystka stanęła jak wryta na przejeździe kolejowym. Może chce przepuścić pociąg. Problem jest z tym, że tu pociągi nie jeżdżą. No dobra, znudziła się i jedzie. Jak ładnie ten koń się porusza. Człap, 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 człap.
No to kto będzie szybszy? Rowery czy my?
Piękny konik.
Ścigamy się?
<laughs> Nie mam biegu galopowego niestety.
Ja, ale macie rowery państwo.
O! O! Świetnie.
Przyjechałam, bo widziałam, że sobie filmujecie.
Świetnie. Pozdrawiamy kawalerzystkę.
No, broni brak.
To tylko ten konik jest grzeczny, nie kopie?
Nie, można podejść.
Tak, nie, ja nie będę, bo mógłby się jeszcze zdenerwować.
Nie, nie, nie.
On ma katar chyba ten koń.
Trzymaj, trzymaj, ja podejdę.
Tak, trochę może mieć.
Ten koń ma katar. Ojej. Ale dobra pogoda mu chyba świetnie zrobi. <laughs>
Jeszcze się nie da, spokojnie.
Ciocia Ania to w ogóle jest odważna i wcale się tego konia nie boi.
Helenka też się nie boi.
Bo nie ma się czego bać.
No tak.
Trzeba tylko patrzeć, jak reaguje.
Najgorzej to...
O, no dobra. Nie mamy cukru, niestety.
Zapraszam do stajni w wolnej chwili.
Jabłka też nie mamy, niestety.
No ale za to jest dobry głaska, to też bardzo dużo znaczy.
Tak? No to świetnie.
Bardzo dużo znaczy, tak?
To świetnie.
Bo zwierzęta,
Przyjemne tu są tereny do takich właśnie wycieczek konnych, nie?
zwierzęta na tym świecie nie mają łatwo. Coraz gorzej im w tym świecie.
Długo się trzeba uczyć, żeby opanować takie zwierzę?
Żeby pojechać do lasu i pojeździć galopem, to jakieś trzy miesiące, a żeby opanować zwierzę, to jakieś dwadzieścia lat.
Ojej! <laughs> No to świetne. Dobrze, a ile razy trzeba zlecieć, żeby nabrać wprawy?
W zlatywaniu czy w jeżdżeniu?
No, ogólnie jest w jeżdżeniu, wiadomo.
W jeżdżeniu?
Ale to spaść z konia to jest podobnież nieuniknione.
Tak. Tak. No to z mojej, z mojej perspektywy, nie wiem, może ze sto spadłam.
Dużo razy. Stop.
No, może więcej.
No radę. To straszne. <laughs> No dobrze.
No, myślę, że tak, ale jak się człowiek, jak się człowiek uczy, to koń mu pomaga. I zazwyczaj jak się spada, to człowiek robi tak, o tak, tędy trzyma się, zsuwa się i dopiero jest na ziemi.
Tak? Pomaga. No dobra, będziemy dalej w takim razie i pozdrawiamy,
My też.
Dziękujemy.
Pozdrawiam. Do widzenia.
pozdrawiamy kawalerzystkę.
Dziękujemy.
W drodze mijamy piękne, staropolskie, świeżo wybudowane dworki. A w lesie, tutaj widać na bezkresie, urzęduje wiedźma wiejska, dawniej wiedźma, obecnie bioterapeutka. Odczynia, zamawia, daje talizmany. Wszystko to za niewielką, skromną opłatą można załatwić. I oto przybyliśmy już nad nasze dawne, stare miejsce, w którym się po prostu cały czas kąpiemy. Entuzjasta lodowatej wody, jak widać, pływa sobie na motorze, skuterze wodnym. Przy okazji zażywa ulubionego, to chyba jest kobieta, zażywa ulubionej kąpieli w temperaturze dziesięć stopni, bo woda na pewno więcej nie ma, skoro jest piętnaście stopni powietrza.
Tak, to pani jest.
Wielka to jest przyjemność i radość. Jak widać, jest bardzo zadowolona. A my sobie tutaj postoimy, popatrzymy troszeczkę. Niektórzy sobie na grillu coś pieką. Przenośnym takim. Dzieci bawią się w ogródku. A my podejdziemy sobie nad wodę. Zawędrowaliśmy pod sam brzeg wody, na którym szumią fale rzeki Narew. Jak widać, na razie jest tutaj w zasadzie pusto. Czasami tylko przemknie samotna motorówka. Ale ten ładny, sympatycznie, przyjemnie. Bardzo lubię takie chmurki głębiasto-pierzaste. Piękny nastrój, sympatyczny. Taka piosenka mi się przypomina. W latach sześćdziesiątych popularna. O pobycie nad y, mazurskimi jeziorami. I to jak to szło? O, już pamiętam. Ty przechowasz tę butelkę znalezioną nad Wigrami. Długo szumieć będzie jeszcze, ożywiana wspomnieniami. No, w gruncie rzeczy tam nie było o butelce tej pływającej po wodzie, tylko o muszelce. Ale ktoś dla żartów przerobił to. No bo niestety wiadomo, że nasi turyści nie tylko, nie tylko muszelki rzucają na brzeg. Tak. Postoimy, postoimy i pojedziemy w kierunku Zegrza, bo tam jest Taki mają sobie sklep, gdzie sprzedają pieczoną albo grzaną na gorąco kiełbasę. Po drodze do Zegrza, tak w połowie, o, nawet widać już tam most. Na tym moście z Helsą żeśmy byli. Widzimy pierwszych nieśmiałych jeszcze obozowiczów, który a to moczą kije nad wodą, a to spożywają przywiezione ze sobą wory z kiełbasą, jajkami na twardo, pewno, nawet jakimiś innymi takimi. Obozują sobie nad całym brzegiem rzeki. W naszym barku, w którym żeśmy jedli, w Zegrzu, namawiamy sobie kiełbasę z frytkami i sosem czosnkowym, ale tutaj zebrało się doborowe grono kibiców, którzy obserwują tam w środku pasjonujący mecz o mistrzostwo pierwszej ligi Legia Warszawa, Lech Poznań. Lech prowadził jeden zero, ale właśnie Legia wyrównała. Także wszyscy obserwują mecz, a my zajadamy sobie z jednego talerza porcję frytek z kiełbasą, ogórkiem i soskiem. No, a Helson gdzie jest? I co? Nie zajada z nami? Chyba żałuje. Talerz już pusty. Meczu dalej jeden jeden. A my wracamy z Zegrza dobrze znaną drogą, również tą samą, którą żeśmy z Helsą wracali. Wracamy do domu. Dzisiejszej, na dzisiejszej wycieczce mieliśmy przygody. Spotkaliśmy na koniu sympatyczną Amazonkę, a w barze spotkaliśmy grupę kibiców, którzy nadal pasjonują się meczem. No my nie mamy czasu się pasjonować, mamy w domu różne zajęcia, więc wracamy i ciągle liczymy i zapraszamy Helson, żeby dołączyła do nas, bo jej rower cały czas na nią po prostu czeka. Ten sam, który dobrze zna.